Siemano widzowie, tutaj Worestin. Dzisiaj, jak zapewne wiecie po tytule tego odcinka, będę wbijał zwycięską passę pięćdziesiąt na moim drugim koncie. Okej, ale jeszcze z... brakuje mi tylko cztery pasy, ale zanim zacznę, odbierzmy sobie dwieście monet. Mm, Star Dropa. Rzadki niestety. Okej. Punkty mocy. Brakuje mi tylko cztery pasy. Ja na tym koncie mam, widzowie, serio niskie rangi. A moja największa to czternasta. Ok, jeszcze tu sobie odbierzmy star, odbierzmy Star Dropa i bardzo rzadki. pięćdziesiąt błyskotek i kredyty. Ok. Czekajcie, widzowie, może coś tutaj... Nie. Ok, może zagrajmy sobie... Dobra, niech będzie Jackie. Czekajcie, widzowie. Ulepszmy sobie ją. Szóstą moc. I możemy zaczynać. Jak teraz przegram i nie wbiję pasy pięćdziesiąt, bo brakuje mi tylko cztery pasy. Ale jak widzicie, mam botów przeciwko mnie. No i tutaj też bloki Dynamike nie wyglądają na za dobrych. Wyglądają. No ja też tutaj na tym koncie mam tylko dwa tysiące pucharków. A więc nie jakoś dużo. Okej. Jeszcze tylko trzy wygrane, bo to raczej wygram. Okej. <clears throat> I już mamy, widzowie, wygraną. <clears throat> Już mamy, widzowie, wygraną jedną. Jeszcze tylko trzy i będzie ta passa. Na moim głównym koncie chyba miałem passę trzynaście. No chyba trzynaście. Dobra, widzowie, jeszcze wbijajcie do mojego klubu. Team Worestin, widzowie. Jeszcze zaraz tu wbiję z głównego konta i pomaga świni. I pierwsza osoba, która dołączy do tego klubu Team Worestin, yy, dodam ją do znajomych z głównego konta. Pierwszą osobę, która dołączy. I jeszcze czasami będę pisał tam na czacie, będą top modele. I oczywiście zwycięzcę też będę dodawał do znajomych. Dobra, widzowie, a więc wbijajmy dalej tą passę pięćdziesiąt. Bo mamy już czterdzieści siedem, nie możemy przegrać chyba czterdzieści siedem lub coś takiego. No nie, teraz... Hmm. Dobra. Nie, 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 nie. Weź. Hmm. Oczywiście, widzowie, gram na komputerze, a więc trochę jest gorzej. Dobra. Dobra.
Weź, weź, o dobra. jeden zero. Jeszcze jeden gol, nawet możemy przetrzymać do czasu, do końca czasu. Ale to jest gorsza opcja. Oni tu zaraz, widzowie, się pewnie pojawią. A, tam jest piłka. Myślałem, że tam strzelą. Ten osiem bit chyba ogarnia, bo widzę, że ma gadżet i wyposażenie. Dobra, strzelaj. No nie, nie to. Dobra, mamy, widzowie, wina. A więc brakuje nam tylko jeszcze... Mamy pasę czterdzieści osiem, jeszcze dwie wygrane, widzowie. Ale chyba nie Darylem. Weźmy sobie na przykład teraz jakąś niższą rangę, żeby na pewno się udało. Takiego Karla. Ulepszmy go. Dobra, tak na piątą moc. I jeszcze później, jak będę miał pasę czterdzieści dziewięć, czyli za chwilę, o kurczę, oni mają wszyscy dużo życia, no to weźmy sobie tak na przykład dziewiątą, ósmą rangę, coś takiego. Bo teraz gram na pierwszej randze, coś takiego. Ale nie bije jakoś mało, chyba. Nie jest źle. O kurczę, ból. Ból. Ojejciu, jeszcze osiem bit. Okej. I mamy gola. jeden zero. Oni tam obydwoje siedzieli w bramce. Zaraz zabrali piłkę. Dobra, trzech obijamy. Nie no, flank. Ja, moja piłka, moja, daj mi ją, daj mi ją. Dobra, i mamy gola. dwa zero. I teraz weźmy sobie, widzowie, wyższą rangę, żeby wbić tą pasę pięćdziesiąt, bo mamy czterdzieści dziewięć, tak, czterdzieści dziewięć. Dobra, i teraz weźmy sobie um, może full. Dobra, będzie dobrze. Tylko żebyśmy, widzowie, to wygrali. Dobra, Darryl, Penny i Sam są przeciwko nas. Nam, a my, ja mam w drużynie Poco i Miko, a więc tak, tak se. Jeszcze mają pierwsze mocy pewnie. Bo widzę. Okej. Może tak? No nie, dobra. Ciężko wymierzyć na komputerze tak idealnie. Dobra, widzowie, niszczymy, niszczymy, niszczymy. Okej. I spróbujmy coś takiego, że cak. Uda się, czy nie doleci? Okej, widzowie. Właśnie wbiliśmy zwycięską pasę pięćdziesiąt. Mega dużo. Brakuje mi jeden pucharek, to zagrajmy sobie, widzowie, jeszcze, jeszcze na bitwie tutaj. Kandydację. No i pasy chyba się nie traci. Nie wiem, widzowie, weźmy ją, ulepszmy i gramy.
Nie wiem, czy będę miał zwycięską pasę pięćdziesiąt jeden, ale na bitwie dla znajomych się fajnie gra. Są fajne mapy. Okej, przeciwników i Bo i Bale jedynie mogą być jacyś dobrzy. Zobaczmy ich profile, widzowie. Bo tak w ogóle, jak gram z botami na głównym koncie, no to oni tak lubią te boty, <clears throat> ale nie o to chodzi. Jak wchodzę na ich profile, to mają tak z dziesięć, no od pięciu do dziesięciu tysięcy pucharków. Ale jak wchodzę na ich profile, to oni mają trzydzieści rangi, widzowie. Więc to jest jakieś dziwne. Balej go porobił. No chodź tu. On mnie nawet nie strzela. Nie. Okej. Okej. Dynamike, to jest chyba ten, on był... Nie, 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 nie mogę paść, bo ten ból nie ogarnie i on padnie. Wiedziałem. Dobra. Jakbym miał ten gadżet. Nie, okej. Nawet nie będę czekał, biorę wszystkie cuby, ten ból i tak ginie. To gdzie te pało? Nie, no masakra, zginę. Okej. Jest dobrze. Musimy się trochę, widzowie, uleczyć. Okej. Okej, i teraz tutaj mamy łatwy win. Hmm. Okej, on zginie, zginie. Hm. Okej, łatwo, łatwo. Będzie zwycięska passa pięćdziesiąt jeden. Nie, za to się nie dostaje. No dobra, jest dobrze. Jeszcze karnecik nie wbije. A co tu jest? Stardrop? Stardrop, no to widzowie czekajcie. Okej, widzowie, a więc zagrałem sobie jeszcze. Przy okazji mamy zwycięską pasę pięćdziesiąt trzy i misję mamy zrobione, a więc teraz tylko trzeba jeszcze kredyty na, najpierw. pięćset kredytów. I teraz ostatnie stardropy. No chyba są dwa. Okej, punkty mocy mało. W ogóle punkty mocy są niefajne. Bardzo rzadki i też punkty mocy, tylko dwa razy więcej chyba. Ile tam było, nie wiem. Monety i kredyty. I to było, widzowie, na tyle z tego odcinka i dołączajcie do mojego klubu Team Worestin.